Dzień dobry. Proszę pana.
Witam.
Dzień dobry.
Co tam?
A gdzie dziś...
Chce pani iść na wycieczkę?
No właśnie chciałam się zapytać, gdzie idziemy dzisiaj.
Do szkoły.
No nie, no znowu! Do szkoły.
Ty lubisz szkołę przecież.
Nie lubię. Nie pod... O Boże, ja nie mam nóg, ja tylko jestem latającymi rękoma.
Lubisz szkołę. Tak?
<laughs> Tak.
A mnie jesteś cała.
Spójrz się w dół.
No widzę cię.
Ale...
A, dobra, rozumiem.
No.
O!
<laughs> Co się dzieje? Co się dzieje? Co to za strasz?
Przechodzimy na mapę. Do grania w kanapę, cokolwiek.
Yy, bardzo mi się nie podoba.
Zobacz, jakie C jest przerażające i D.
Nie podoba mi się to, co widzę, wiesz?
Czemu?
Nie wiem, strasznie to wygląda. Mam nadzieję...
Bo to są bardzo fajne literki.
Mam nadzieję, że nie będę tego widzieć.
Przyjazne, widzisz? Patrz. Uśmiechają się do ciebie. B jest bardzo fajne, ma dwa ząbki.
Patrzą mi się prosto w duszę.
W duszę? Uuu.
Tak. O nie, o nie, o nie.
O, dzwonek.
Już mam gęsią skórkę. Uff, a się jeszcze nie zaczęło.
Ktoś idzie.
Kto to?
Ktoś idzie, Ola.
Ma długie włosy, jest bardzo uśmiechnięty.
To na pewno nauczyciel.
O! Scho- ja się schowałam za krzesłem.
O, stoję tam. Halo. O kurde. Dzień dobry, klaso.
Dzień dobry! Miałam takiego nauczyciela, z którym się trzeba było witać. Dzień dobry. <laughs>
Dżem dobry.
I zawsze trzeba było tak powoli do niego, nie wiem dlaczego.
Wiśniowy.
<laughs> Jaki jest twój ulubiony dżem? Bo ja chyba lubię morelowy.
Miodowy.
Miodowy?
Jasne.
Ktoś puka! Puk, puk.
Tu.
<laughs> Czemu on ma kocie uszka? <laughs>
To jest bardzo dobre pytanie. Nie wiem też, czemu wszedł tutaj jak totalny kozak, otwierając drzwi, które są pięć razy większe od niego.
No właśnie, a czemu te drzwi są takie wielkie? Poczekaj chwilę.
I to dwie pary naraz otworzył, kurde. O kurde.
Hmm.
To jest, to jest, to jest główny nemezis, on jest kozakiem.
Czy my gramy w Doors? Skoro tam widziałam drugie drzwi?
Tak, gramy typowo w Doorsy, Ola. Wszystko już jest jasne.
Okej, dobra. O!
O! Od, odlatuje stąd.
Właśnie chciałam powiedzieć, że polewitował. <laughs>
Odlatuje.
No i co teraz?
Nice.
Halo?
Czekamy. U.
Krystian, co to tam było?
Nic. Na pewno nic.
A dlaczego to nic tak strasznie szło? O Boże, co tutaj się dzieje?
To na pewno był, to na pewno był dyrektor. Ola, pierwsze zadanie, musimy uruchomić dwanaście generatorów.
dwanaście g...
dwanaście generatorów, tak.
A jest... O, ale fajnie! Jaki fajny easter egg. O, i tutaj też! Ale superowo! E,
Ola, Ola, ale musisz znaleźć dwanaście generatorów.
dobra, ale czy jest coś, o czym powinnam wiedzieć, póki siedzę w rogu?
Więc idź szukać generatorów, kurde.
Ja muszę się przed czymś chować, mogę kucać.
Nie, musisz, musisz tylko generatory włączyć, nic więcej.
Poczekaj, a ja mam strasznie ciemno.
Nie ma kucania. No bo ta gra jest taka ciemna w miarę, no.
No nie ma kucania. Ok.
Co myślałeś, że będzie tak jasno? Nie tak łatwo.
Czemu tu... O! Mam generator jeden. Lup.
Bardzo ładnie. Ja już również uruchomiłem dwa generatory.
O, i tutaj jest kolejna klasa i zupełnie tak samo wygląda.
No i super!
Ale to poczekaj, to na jeden pokój będzie jeden generator?
Najsik. Nie, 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 nie.
To jak?
Mogą być czasami dwa w danym pomieszczeniu.
O! Boże! Co to jest? A! O Jezus, co mnie goni!
<laughs> Co się stało, Olu?
Mm.
Co się stało, Olu? <laughs> Oplułaś się ze szczęścia? <laughs>
Co ja mam zrobić teraz? Nawet cię spektatować nie mogę, co to ma być?
No, wchodzisz do gry z powrotem.
pięćdziesiąt bobuks, ja nie mogę, ale zdzierstwo.
No, no, no. No. Nie możesz tak ginąć często, Ola.
Okej. No tak, bo ja to specjalnie zrobiłam.
No właśnie, no to nie rób, kurczę. Patrz, ja już odpalam kolejny generator.
Ja słyszę, jak coś chodzi chyba i mi się to nie podoba.
Nie wydaje ci się. Totalnie ci się wydaje.
Ale...
A, B, C, D, E.
O Jezus Maria.
Co, Ola?
Nic, nic. Komplet.
O, tu już byłaś. Tu już uruchomiłaś generator.
E, a do takiej ciemnej piwnicy to ja mogę zejść tutaj?
Możesz, ale już tam byłem.
A będę tu bezpieczna?
Nie.
Okej, no to nie chcę. Bo nie,
Nigdzie, Ola, nigdzie nie jesteś bezpieczna.
nie podoba mi się, że, że ta latarka jest taka słaba. O, znalazłam generator. Pa, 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 pa.
Nice! Jeszcze... A!
<laughs>
Znaczy... O!
O! <laughs> Męski krzyk.
A! Mhm. Męski krzyk. O tak, kolejny generator znalazłem.
Poczekaj! Cicho bądź, bo ja chyba coś słyszałam.
I cicho bądź ty. Co tam, Olu? Co to za męski krzyk?
<laughs> Ale ja nie jestem mężczyzną.
To chyba był niemęski krzyk, mi się wydaje.
Um, wiesz co? Nie podoba mi się ta gra.
Co tam, Olusia?
Nie podoba mi się ta gra.
Mam kolejny.
Nie podoba.
Jeszcze dwa.
A jak zrobimy te dwanaście, to my przeżyjemy, ko- kończymy grę, w sensie...
Tu, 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 tu.
<laughs> Krystian, bo ja siedzę, ja siedzę w ge- za generatorem, bo się boję.
Nie, to nie takie proste. Ale to odpal go.
Ale on jest już odpalony, bo to jest najpierwsiejszy... O Jezus Maria, co to było?
Ola, byłaś na sali gimnastycznej?
Nie, jestem w pierwszej naszej sali.
Byłaś w sali gimnastycznej, bo jest zapalona.
A byłam. Nie wiem, nie wiem. Krystian stoi w miejscu, bo się boję.
Ola, został nam jeden generator gdzieś do zapalenia.
Dobrze, to, zr- to zrób go, proszę.
Ola, ale ja nie wiem, gdzie on jest.
<laughs> Krystian, ja się boję.
Ola, nie ma się czego bać.
Jak to? Nie ma się czego bać.
No nie ma się czego bać. Tu nic się złego nie dzieje w końcu, prawda? No.
Ta, już dwa razy zostałam zjedzona.
Nie, co?
No!
Kiedy?
No! I bo ja nie wiem, jak przed tym czymś uciekać.
No na razie musimy znaleźć generator, Ola, ostatni.
Nie umiem szukać generatorów.
Musimy znaleźć jeszcze jeden generator.
Ja jestem w jakiejś...
Któregoś, któryś gdzieś pominęłaś, jak tu przechodziłaś.
Ale ładną znalazłam ścianę z obrazkami. Mm.
Tak?
Tak, jest żółty kawałek papieru, czerwony, ciemnozielony, zielony i fioletowy. I to jest wszystko. O, cześć.
Widzę, czym się zajmujesz zamiast szukać.
<laughs> Dzień dobry. A tu da się biegać!
To chyba nie to...
Ty mi nie powiedziałeś, że da się biegać w tej grze.
No myślałeś, że w jaki sposób się ucieka?
No, no myślałam, że tak.
Chodząc? Ja.
To dlatego umarłam.
Dobra, Ola robi zamach.
Idę... O! O! Okej, okay, może być.
O! O!
<laughs>
Tu jest już odpalony.
Nie! Zostawiłeś mnie!
O, tu jest! Tu pominęłaś.
Krystian.
Dobra, Ola. Wszystkie generatory.
Stałam ci na głowie. Patrz! Mój ulubiony tu jest!
Hm, jest nauczyciel. Masz cutscenkę?
Zobacz. Nie.
Aha, no to jest cutscenka, by the way.
E, dobrze, to ja sobie ją wyobrażę, okej? Opisuj mi sytuację.
Dobrze.
<laughs>
Nauczyciel mówi, że myślę, że ich zgubiłem.
Mhm.
Znajdź wszystkie magnesy. Yy, przy... Mam pomysł. Musimy znaleźć teraz, uwaga, dwadzieścia sześć liter. Tu masz jedną.
A...
Masz na prawo letters?
Nie, mam generatory zero na zero.
Okej, czyli masz taki błąd, jak ja miałem. Dobra, to idź sobie przejrzyj wszystkie klasy po kolei.
<laughs> Dobra.
Ola, gdzie jesteś?
No, przecież wyszłam stąd.
Byłaś. Tu, każdą klasę po kolei, od jeden A i tam dalej.
Siema.
I na podłodze będą leżeć.
A wszystkie na podłodze będą.
Wszystkie będą na podłodze leżeć. Mamy na razie dwa.
O! Mam! Mam R!
Dobrze. Bardzo dobrze, Ola, że masz. Teraz też nie wiem, czy się nie pojawi tego.
O! Poczekaj, znalazłam alfabet. Gdzie jest K w alfabecie? K jest gdzieś u góry.
O!
Tutaj powinien... Co się stało?
Jakim cudem niby przez ścianę? Co jest?
K jak kiwi!
Halo?
Ja jestem kiwi, a ty jesteś...
Przez ścianę zostałem złapany.
Gdzie jest G? A ty, jest...
Eevee.
ty jesteś gitarą.
Ty, ale szukaj tam, bo ja widzę, że ty nie znajdujesz.
Szukam, przepraszam, bo ja się boję.
No, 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 nie rozpraszaj się, Ola, bo mamy dwadzieścia sześć do znalezienia liter.
Weszłam do ofice.
Jak coś, jak coś to A łazi sobie po tym.
U.
Jak coś to A łazi sobie po yy, b, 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 sali gimnastycznej.
Po czym? Ała. Ta, bo ja wiem, co to jest sala gimnastyczna. Czy tu świnka siedzi?
Pamiętaj też, że są takie litery jak na przykład O, które będą wyglądały bardzo specyficznie, nie?
Czemu tu jest w tej grze tyle refek z F NAFa? Bez kitu. O, C znalazłam. Oj.
Ja znalazłem H.
O, o.
O, o, A przy, przyszło do mnie.
Wyda wy wydawało mi się, że coś słyszałam właśnie, wiesz?
Jakby co to A było w bibliotece.
Tak, bo ja wiem, gdzie biblioteka.
A, to dobrze, że nie wiesz.
<gasps> Poczekaj, słyszę drzwi? <gasps> Coś przy mnie chodzi. Nie, nie wiem, nie...
Ta. Obok mnie chodzi A.
Nie, nie wiem, gdzie mogę pójść.
Tururururura. Żegnam cię, A. Odejdź sobie ode mnie, A.
Mam miot. Dobra, to chyba...
A, kurde! A!
O, cześć, Krystian! O, o, goni cię!
Siema.
O, o, dobra, siema.
Chcesz, żeby gonił ciebie?
Nie, nie chcę. Dalej cię goni?
Nie. Nie wiem, gdzie on polazł.
O, tu jest exit, ale tu nie można wyexitować się.
Tu na dół, dobra. Ja idę do piwnicy jak coś. Uff.
Ej, bo ja w kółko biegam! Co to ma być?
No to nie biegaj w kółko, Ola.
No, ale bo ja nie wiem, gdzie ja byłam, a gdzie nie.
A byłaś we wszystkich tych? Po, po tych, tych y, salach tych?
No nie, teraz... O! X znalazłam!
Brawo.
Dziękuję.
Mamy siedemnaście na dwadzieścia sześć, Olu.
O, właśnie, musisz mi mówić, bo ja nie mam pojęcia, nie?
No jeszcze dziewięć musisz znaleźć.
O! W znalazłam. W jak...
No. O!
Y, zostaw suba. A, Boże! Nie! Uciekaj, uciekaj! Uciekaj, szybko, szybko! Szybko! Pa, para, pa, pa!
Wujek, zostaw suba.
A! Ono na mnie krzyczy, Krystian, cały czas. Co ja mam zrobić?
Podoba ci się, tak?
Jak ja mam to zgubić?
No musisz uciekać przed tym, Ola.
A, to jest drugie jakieś! Co jest? Dwa mnie gonią! A, to była literka! Mogę się odwrócić? O, mogę.
A gdzie byłaś, Ola?
Nie wiem. Poczekaj.
Aha.
B się na mnie patrzy. Literkę kampi.
B jest, B jest jako drzwi.
O! Widzę. Ty jesteś przy nim.
B jest jako... B się... B postanowiło z dwudziestu metrów mnie dotknąć.
A, bo to jest... B jest drzwiami. Dobra, dobra.
B jest drzwiami. Jak podejdziesz, to się aktywuje i do ciebie podchodzi.
Okej, dobra.
Tak. Jest dosyć specyficzne, że tak powiem.
A, a ile mamy już literek?
Mamy dziewiętnaście na dwadzieścia sześć.
O, patrz! Ja mam jeszcze jedną.
Idzie nam przeciętnie średnio. Przeciętnie źle.
Dobra! Boże, o co ci chodzi?
No dobra, mam kolejną literkę.
Tu można wejść? Nie, co to był za dźwięk? Co to był za dźwięk? Nie podobał mi się w ogóle, ani trochę.
O, dawaj! Otwieraj te drzwi. Co jest nie tak z tymi drzwiami?
Jestem w bibliotece, ale tu chyba nic nie ma z literek.
No. Ja mam F. Znalazłem F, literkę F.
O Boże, ja znalazłam literkę A!
Nice.
Nie, nie nice.
E, mamy dwadzieścia dwa, Ola.
Mamy dwadzieścia dwa, ale wydaje mi się, że zgubiłaś kilka liter po drodze.
Poczekaj. A sko-
O, siema.
Um, cześć.
Co?
No bo nic.
Że... A!
No tutaj A sobie chodziło.
Ciekawe, czy wszystkie zebrałaś z klas.
No nie, bo ja nie chodziłam po tych klasach. Ja biegałam do...
No mówiłem ci, żebyś przeszła po wszystkich klasach!
Nie chodziłam.
No właśnie, ja mówiłem przejść po wszystkich klasach.
O Jezus, no nie krzycz na mnie. Ja się boję tej gry jak... Bardzo.
Jak bardzo. Jak bardzo.
Mam N.
Nice, to dobrze. Ja mam Q. dwadzieścia pięć, jedna litera.
O. No i sobie.
Co jest?
No A widzę. Dobra, poszło sobie. A!
Pamiętaj, że też mogą być literki w rogach, nie?
Wiem.
Dobra, mam ostatnią, mam P.
Tak? I co teraz?
Tak.
I co teraz?
Yy, I teraz musimy znaleźć notebooki. Mam jeden, musimy liczyć. Jest ich chyba dziewięć albo dziesięć.
A, a, a jak wy, a jak wyglądają?
Żółta książka z napisem notebook.
Okej, dobra. Spoko.
Po prostu leży na podłodze.
Hmm. Aha, też na podłodze będzie leżeć.
Tak. dziewięć albo dziesięć było ich z tego, co pamiętam.
Dobra, dobra.
Więc no.
Dobra, dobra, dobra. Tutaj nie ma nic. O, jest! Mam!
To jest dwa. To liczmy. To jest dwa.
Dwa.
Mhm.
Dobra, dobra, ale szybko to robię, ale jestem prędkością.
Dobrze. Nice. Czemu te drzwi są otwarte?
Dalej dwa mamy, tak?
E, trzy.
Trzy. Dobra. O, literka A sobie poszła. Dobra, dobra, bardzo dobrze.
Dobrze, bardzo ładnie. Mamy póki co trzy.
Ty, czy ty byłeś we wszystkich tych klasach? Bo ja teraz nie wiem, czy ja mam tutaj chodzić.
Nie jestem pewien, ale mamy trzy.
O, o. O, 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 o.
Trzy mamy... Co jest nie tak, Ola?
A mnie goniło.
Czemu cię A goniło?
No bo A goni. A poszło, a poszło, a poszło.
Aha. Dobra. I co, nie znalazłeś do tej pory czwartej?
Nie, nie mogę.
Mam czwartą.
O, dobra, a, <laughs> a ile trzeba? Bo zapomniałam ze stresu.
Yy, mam piątą.
<laughs> Dobra.
Dziewięć albo dziesięć.
O Jezus. No dobra.
Mam piątą.
Co to jest za klasa? Nie wiem, jakaś niebieska.
Dobra, idę tu. Mam szóstą.
A, B, C, D.
Mam szóstą, Ola.
E, S, G.
Mam siódmą. Ola, ale zacznij znajdywać takie, kurde, no zacznij się przydawać do czegoś, no kurde.
Ale ja szukam! Szu- ale poczekaj, bo ja szukam i ja jestem cicho, żeby usłyszeć, czy literka idzie, bo ja się boję.
Literka jest w... A jednak nie, jednak się teleportowała, nieważne.
Ja jestem w kafeteria. I w kafeteria nie ma nic, żadnej książki. Mm-mm.
One się teleportują, Ola.
Bo one są magiczne.
Wiedziałaś o tym? Mamy siedem, Ola.
Dobra.
Siedem.
Ale ja nie wiem, czy siedem...
Potrzebujemy jeszcze dwóch albo trzech.
Hmm. Ale to poczekaj, to ty też masz...
No, no, no.
Y, to ty też masz y, zepsuty ten licznik?
Teraz mam literki, tak, zepsute literki. Po, ka- po każdym tym powinny być cutscenki, ale nie ma.
Aha, dobra.
Mam osiem.
O, o.
Co jest?
A, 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 A.
Osiem. Teraz chyba dziewiąta jeszcze musi być gdzieś. Nie ma tu nigdzie.
Ja jestem w library.
Tak?
Tak, i tutaj...
Byłem tam.
A, no to...
Byłem tam z tego, co kojarzę.
No to po co ja tu przyszłam?
B, po co tu idziesz? B, sobie idź stąd, kurde. Mamy osiem, Ola, jeszcze jedna albo dwie. Totalnie, jeszcze jedna albo dwie i mamy koniec.
<laughs> Koniec.
I mamy koniec.
Dobra, gdzie poszło A?
Dobra, mam... O, to, było, to jest osiem czy już dziewięć?
Nie wiem, nie wiem, ja się zgubiłam. Nie mam pojęcia.
Jest chyba dziewięć.
Poczekaj, sprawdzę jeszcze raz wszystkie klasy. Tutaj zielona.
Dobra.
A, tu nic nie ma. Tutaj też nie.
Mhm.
Jezus, stresuje mnie to. O, widzę, mam jeden. Dobra, jeszcze jeden złapałam.
Masz jeden? Znalazłaś?
Tak, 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 złapałam.
No to teraz, teraz z tego co rozumiem, e, jeśli mamy dziesięć, powin, powinien się pojawić klucz. Klucz już do wyjścia.
Mhm. A jak wygląda klucz?
Klucz z tego co wiem może wisieć na ścianie w,
O kurde.
w którejś z pokoi, tam, tam, tamtych do, do nauki.
Teraz mam takie pytanie, czy ten klucz jest duży na przykład.
Szczerze? Nie wiem.
O Jezus, a mnie złap, złapie mnie, a złapie mnie, a zaraz, a mnie zaraz, o.
A było w bibliotece.
A mnie zgubiło. Ale A jest głupie.
A było, a było w bibliotece przed chwilą.
No to nie, nie było, bo ja nie byłam w bibliotece.
Olu.
Poczekaj, tutaj nie ma.
Także musimy, musimy się przejść po każdej klasie znowu i zerknąć, czy nie ma klucza przypadkiem.
No właśnie, wiesz co, ja mam taki problem, że ja i patrzę na... Boże, drzwi się otwierają, czy to jesteś ty? Nie wiem. Ja i szukam po ścianach i po nieścianach.
Czy to jesteś ty? Czy to jestem ja? Dobrze, to po ściany i po nie ściany.
O, po, jestem na sali gimnastycznej, może na sali gimnastycznej będzie.
Nie wiem, czy jest taka szansa, szczerze mówiąc, żeby się pojawiło na sali gimnastycznej, ale no.
No, ale... Nie, nigdy nie mów nigdy.
Nie mówię nigdy, że nigdy, bo jest szansa, że będzie kiedyś.
No właśnie.
No właśnie.
Dzień dobry.
Dobrze. Kole- kolejna sala. Te, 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 te.
Co to jest za długi korytarz? To jest taki bez sensu. Nie podoba mi się.
Nie podobają ci się długie korytarze, Olu?
Nie, nie podoba mi się ta gra. Straszna jest w ogóle. O Jezus, a tutaj jest.
No chciałaś, chciałaś zobaczyć, na czym polega A B C lore. Więc no.
Boję się A B C Lore. A B C Lore jest straszne.
Więc jesteśmy tutaj, Ola.
Krystian, nie ma tego klucza nigdzie.
Jesteśmy. Ola, no musimy znaleźć jakiś, gdzieś będzie.
Um, Krystian?
Co?
Bo ja widzę jakąś literkę.
Może to C.
Wygląda jak B, ale nie jest zamienione w drzwi.
Nie musi być zamieniony w drzwi. Może, ale nie musi.
Hmm. I co ja mam teraz zrobić? Stoi w przejściu cały czas i się nie rusza.
Nie wiem, Ola. Nie wiem, Olu. Ale skoro znaleźliśmy wszystkie notatniki, to powinniśmy teraz szukać klucza. Nie wiem, czy klucz zawsze jest w tym samym miejscu, czy nie. Wydaje mi się, że raczej nie.
Siema B, siema B, siema B. B śpi. B zasnęło.
Wyjście jest zamknięte, to na pewno. Jeśli chodzi o to, tu nie widzę klucza żadnego.
Ty, no ja naprawdę nie wiem, gdzie my mamy niby iść. O, cześć, Krystian.
No, szuka, szukamy klucza, Olu.
No właśnie tam jest B. I on kampi jeden pokój, nie mogę go sprawdzić. Zobacz. Jaki kampuch jeden. Widzisz go? Czemu?
Zepsuł się chyba.
No bez kitu się zepsuł. To może klucz nam też się zepsuł.
O!
O! O!
A!
O, o. Nie podoba mi się to. Goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie.
Goni mnie, goni mnie.
Nie wiem, czy mnie dalej goni, czy nie.
Mam nadzieję, szczerze, że dobrze liczyliśmy notatniki.
No ja też. No w sensie, no ja i tak się rozglądam w razie co za notatnikami, ale ja żadnych nie widzę.
Hmm.
O! Mam!
Co masz?
Klucz.
Dobra, gdzie był?
E, nie wiem, jakiś taki pomarańczowy pokój. O, o.
O, wyszłaś już, tak?
E, nic nie zrobiłam, ale tak, powiedzmy, że wyszłam!
Aha. E, powinniśmy z tym kluczem iść do drzwi wejściowych, ale gra chyba jest zepsuta czasami, więc udało nam się uciec!
Udało się! <laughs> Udało się!
Woo!
Woo!